Witam z tej strony Mrówka. dwudziestego szóstego listopada, mamy sobotę i dzisiaj działam sobie z samochodem, ale to za chwilę. Najpierw wam powiem, co tu się zmieniło u mnie ostatnie czasy, bo dawno nic nie wrzucałem. <clears throat> To żeby był ruch na kanale, to postanowiłem coś wrzucić. I pierwsze co, to zrobiłem sobie nowy piec. Udało mi się kupić blachę, cały arkusz na złomie pięciomilimetrowej blachy za fajne pieniądze, także zaraz wziąłem się za spawanie nowego pieca, bo tamten już był zmęczony. Tego już zrobiłem lepiej. Tutaj zrobiłem takie rączki na zabezpieczeniach, tutaj dałem sznurek, na dole też jest sznurek, także wszystko jest szczelne, bo w tamtym, w tamtym piecu jak najpierw rozpaliłem, potem musiałem wywietrzyć sobie trochę i dopiero zacząć działać, ale mniejsza o tym. I teraz tak, wjechał nowy nabytek, wiertarka słupowa z osiemdziesiątego, tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego chyba piątego roku. Za fajne pieniądze, niedaleko kupiliśmy ją trzy kilometry stąd z gospodarstwa, z byłego P G R-u. Gościu był właścicielem, prywatny gościu był właścicielem i musiał, yy, musiał <coughs> skończyła mu się umowa i musiał opuścić budynki. Także wyprzeda-, yy, robił wyprzedaż garażową i udało mi się ją kupić w dobrej cenie. W sumie to ojciec ją znalazł na Olixie. Dał mi cynka, że... No, z tą kamerką, jak ja tu mam. Dał mi cynka, że jakieś wyprzedaże robi garażowe, że jest wiertarka. Oczywiście ta wiertarka tak nie wyglądała, bo wygląd-, była zapaskudzona i nie miała, nawet nie mogłem jej sprawdzić, także brałem ją w ciemno, ale wiedziałem, że jeśli tu jest wszystko w porządku, no to ewentualnie jest silnik, który zawsze można wymienić i będzie działała. Yy. Co tu chciałem jeszcze powiedzieć? Aha, ogólnie to w planie nie miałem zakupu wiertarki, ale że trafiła się w fajnych pieniądzach, no to, no to sobie ją kupiłem. Musiałem ją troszeczkę doinwestować. Pierwsze co, to musiałem ją wyczyścić. Wrzucę wam to zdjęcie, jak ona wyglądała w dniu zakupu, bo wyglądała strasznie. Teraz wygląda dużo lepiej. Chociaż nie starałem się, żeby ją jakoś tam yy, zrobić na cacy, tylko ją po prostu wyczyściłem, umyłem i pomalowałem, żeby ją troszeczkę odświeżyć. Włącznik oczywiście wjechał nowy, bo tam nie było. Znaczy nie, był. Był, tutaj był, ale to był taki stary, to wszystko było rozwalone. Te kable, wszystko było porozrywane i musiałem zrobić całą instalację tutaj nową. Nowy pasek, tu jest z napinaczem, także fajnie to, fajnie to tutaj funkcjonuje. O, kulki musiałem dokupić też, bo nie było kulek. Yy, uchwyt Morsa trójka, także fajnie, tam miałem dwójkę. Tu jest trójka, także spoko. I ustawiłem, zrobiłem sobie włącznik lewe, prawe obroty, bo tutaj była też regulacja obrotami. Tutaj można było podłączyć sobie Yy, taki włącznik, chyba trójkąt gwiazda i ona miała szybsze i wolne obroty, a ja wolałem ustawić sobie na stałe wolne obroty, ale zrobiłem sobie lewe, prawe obroty z tego względu, że jak gdzieś mi się duże wiertło czy coś yy, stanie, czy coś, yy, jak przy wierceniu grubego materiału, to wolałem sobie, żeby wycofać te wiertło, bo tam często używałem właśnie ręki do tego, żeby to wykręcić i to mnie troszeczkę drażniło. Dlatego to już sobie zamontowałem. To już są te obroty, które już są stałe. To są te wolniejsze. I tutaj mamy, o, i lewe obroty. No, żeby po prostu w razie co to wycofać. Tak sobie to wymyśliłem. Nie mam jakiegoś ciśnienia, żeby mieć dwa, dwie różne prędkości. Na tym akurat nie zależy. Duży skok. Regulacja stołu. Ogólnie to jest wiertarka, zaraz wam powiem. Yy, tutaj nie ma. To jest polska wiertarka W, W, W E albo W E dwadzieścia pięć. No, z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego piątego roku. Waży czterysta pięćdziesiąt kilo. Także dosyć sporo. Ale sprzęt naprawdę fajny. Jak za te pieniądze to bardzo fajny. <clears throat> Oczywiście obrotowy stół. Tutaj muszę teraz poluzować. O, stół obrotowy. Tutaj mamy otworek. Oczywiście tutaj będzie gdzieś bańka zrobiona do odpływu wody. Tu będzie bańka do chłodzenia. Tu już mam nawet, ojciec mi coś takiego znalazł, tam było od poidełek, po świniach, po byłych świniach. I mam coś takiego, taką rurkę z kranikiem. No i to wszystko tak, tak to wszystko będzie tak to wyglądało, że ona, ta bańka będzie tutaj, a to będzie tutaj. Albo trochę dalej. O, w ten sposób. No, ale to później. Na razie na to nie mam czasu. Bo jak widzicie, straszny bałagan mam na warsztacie, bo robię wszystko, wszystko po trochu. Wziąłem się za samochód, wcześniej wziąłem się za stolik, który kupiłem na złomie. Fajny stolik, gruba blacha, taki spawalniczy, super sprawa, tylko że był krótki, musiałem dospawać mu tutaj nóżki. <clears throat> Podokładałem chyba po czterdzieści centymetrów. I zrobiłem mu kółka. Tu kamerka znowu. O! Zrobiłem mu kółka, bo on jest ciężki, a nie chce mi się go dźwigać i zrobiłem to w ten sposób. O. Tak wstawiamy, wjeżdżamy do góry, zabezpieczamy i jest. I tam jest oczywiście rączka, ją, tą rączkę wysuwamy i, i wyciągam sobie mm, stolik na warsztat albo przetransportowuję sobie gdzieś tutaj Gdzie, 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 gdzie mam potrzebę, to, to nie muszę już go dźwigać, ani nie muszę go już tam ciągać yy, po warsztacie. No także tak na szybkości. Jeszcze troszeczkę farby muszę dać. O, zamykamy kółka do góry, rurkę wkładamy, koniec. Nic nie wystaje, nie zahaczymy się, nie, nie uszkodzimy się. No, także fajnie. Dosyć fajnie to wyszło, tak na szybkości, kółka jakieś tam miałem. Dobra, yy, i teraz tak. Aha, ja w międzyczasie robię samochód, to za chwilę. I remontuję kabel. Kabel, który, o, tak wyglądał. Tak wyglądał ten kabel. No a tak kabel siłowy nie może wyglądać. Dlatego, dlatego robię to tak. Mam nadzieję, że to będzie trzymać, a jak nie, to wsadzimy go jeszcze całego po prostu w zwykły ogrodowy wąż. Mm, robię to w ten sposób, że o, termokurczka. Chyba że więcej jest, wystaje tych yy, kabli, tak jak tam jest, czy tam jest, to najpierw tasiemka, termokurczka, która nam zamyka. Tutaj to izoluje i dodatkowo jeszcze dwa razy taśma izolacyjna. O, i myślę, że będzie dobrze. Teraz myślę, że będzie dobrze. Oczywiście chcę mu zrobić jeszcze, oczywiście zarobiona końcówka, nie że kable wystają i tutaj się wszystko wyrywa, tylko zarobiona końcówka z wtyczką. Co tu jeszcze mu zrobić? Aha, chcę mu zrobić tutaj taki wieszak, ale takim po takim łuku szerszym, żeby ten kabel po prostu nie był na gwoździu, wiecie, tak, bo podejrzewam, że przez to, wiadomo, ten kabel też nie jest nowy, ale podejrzewam, że jak ta kamerka mi tu, myślę, że chyba będzie dobrze. Przez to, że co chwilę się go zwija, zwija i w innym momencie on jest po prostu, o, w tej pozycji, no może tak. I to po prostu pęka z czasem. A teraz jak, jak go po prostu wyremontuję, o tu były na przykład trzy w jednym, trzy w krótkim odcinku były pęknięcia, no to zrobiłem na całości. Rurka termo plus taśma, nie? Jest trochę sztywniejszy, ale myślę, że będzie to służyło i właśnie zrobię mu takie ten, ten wieszak, żeby on po prostu łagodnie sobie wisiał ten kabel, a nie, że na, na gwoździu powieszony i tyle. No to jest jednak kabel siłowy i tutaj musi być przede wszystkim bezpieczeństwo, a nie, że takie, no takie dziadostwo będzie tutaj. Takie dziadostwo będzie tu wyglądało, no bo przecież to już strasznie wygląda, tak, tak nie powinno być. To jeszcze ojciec zrobił taką przejściówkę, bo to jest do, do betoniarki, do, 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 do żmijki do zboża i do krajzówki. A to jest zrobiona przejściówka do żmijki, tej krótkiej, co w poprzednim chyba filmie było, co próbowałem zrobić z tego yy, Co próbowałem zrobić? Zaprawiarkę. Temat jeszcze nie jest zakończony, bo to nie wypaliło, ale, ale będę działał z tym dalej. Ale to później. <clears throat> I teraz tak, o, tak to wyglądały te kable. No, no, no tak nie mogło, że to wyglądać, tak? I to będzie w ten sposób zrobione, że będzie płytka, yy, chyba ebonitowa, tak, tak, ebonitowa. I te puszki będą po prostu jedna przy drugiej na, na płytce. I tak prawidłowo powinien, powinno być to zrobione. Już kiedyś był zamysł nawet. Chciałem sobie tu zrobić taki włącznik, lewe, prawe obroty, że w razie co jak nie pasuje, to przełączam lewe, ale, ale ten włącznik teraz kosztuje chyba około stu złotych. No a ten kabel jest używany z cztery razy do roku. No i tak, no nie wiem, no jak mnie będzie denerwowało przekładanie kabli, to ja po prostu sobie zrobię ten włącznik, a na razie, a na razie po prostu będzie tak. Chociaż fajnie by było, bo już kiedyś tak myślałem, żeby zrobić płytkę, zrobić płytkę całą, włącznik i przełączam sobie lewe, prawe obroty, zależy jak potrzeba. Jeśli nie pasuje pod tą maszynę, to przełączam i ten. To było naprawdę już super, ale, ale zawsze tylko to był zamysł, ale brakowało czasu. A teraz wziąłem się, bo w międzyczasie robię samochód, to, to też ten, to też wziąłem się za ten kabel, bo no tak nie może być, tak, tak nie może być. Dobra, yy, <clears throat> co dalej? Co ja robię ze Swiftem? Rok temu wymieniłem mu płyn i co się okazało, zaczął gorzej grzać. Zaczął gorzej grzać w kabinie. Myślę sobie, że mówię, dobra, zapowietrzone, okej, pojeździ trochę, odpowietrzy się. No ale się nie odpowietrzył. Nie odpowietrzył się, przyszła następna zima, narzeczona mi zaczęła marudzić, że w samochodzie jest zimno. No to, no to wziąłem go na warsztat. Yy, temat yy, zapowietrzenia już yy, zamknął się, bo jednak to nie było zapowietrzenie, bo ty, yy, to auto jeździło rok i jeszcze się nie zdążyło odpowietrzyć, także to nie jest to. Postawiłem na zapchaną nagrzewnicę i teraz tak. Kumpel mi tutaj doradził taki preparat do płukania chłodnic. Ogólnie teraz jak go otworzyłem tutaj chłodnicę, to tu była ruda. Mam nawet tam zdjęcie, to wrzucę. Yy, korek był rudy i płyn był rudy. Ja mówię, no dobra, czyli pewnie dużo kamienia, syfu i tym podobne rzeczy. Yy, spuściłem płyn, oczywiście był też rudy. I no nie chciałem tutaj przepłukiwać całego układu, ale wziąłem, skupiłem się tylko na nagrzewnicy. I pierwsze co to, podłączyłem sobie tutaj węże. Zaraz wam pokażę. <clears throat> Dwa węże. Podłączyłem bezpośrednio pod nagrzewnicę. W jednym nalałem z czajniczka gorącej wody.
I pierwsze, pierwsze testy yy, nagrzew- ogrzewania w samochodzie. Włączyłem wentylator, chłodne powietrze leci. No dobra, czyli typowo ma, jesteśmy tutaj w nagrzewnicy i tutaj skupiamy się na tym problemie. Dwa razy płukanka tym płynem, gorąca woda na pół godziny zostawione. Tak, na pół godziny zostawione. Plus jeszcze miałem tenzji, przepłukałem jeszcze tenzji. I po pierwszej płukance nalałem gorącej wody, w samochodzie zaczęło... Mm, włączyłem na chwilę, włączyłem wentylator, zaczęło lecieć ciepłe powietrze. Mówię, dobra, czyli już jesteśmy w domu. <coughs> Czyli to na pewno było to. Dlatego nie chciałem robić całego y, układu, bo ja mówię, a może to nie jest to, może to jest jednak te zapowietrzenie, a może termostat. Dlatego skupiłem się na tym i jednak to ym, przyczyną była właśnie nagrzewnica, zapchana nagrzewnica. Y, kompresorem też przedmuchiwałem, to wylatywał taki syf, takie drobinki, jakby kamienia, czegoś, coś takiego. Dlatego tu się na tym skupiłem, zrobiłem dwa, no trzy razy, bo tenzji jeszcze, trzy, cztery, trzy razy zrobiłem płukankę, nalałem gorącej wody, w samochodzie zaczęło, wentylator włączyłem, to zaczęło grzać. I teraz tak, i teraz żeby te, tego całego syfu z silnika nie, nie wepchnąć z powrotem do nagrzewnicy, to ja muszę zmostkować te węże. Czekajcie, gdzieś tam mam lampkę. <coughs> Zaraz wam pokażę. <coughs> O. Tam są te dwa króćce od nagrzewnicy, tam są dwa węże. I teraz te dwa węże muszę zmostkować, zrobić płukankę w silniku, żeby po prostu z powrotem ten cały syf silnika nie poszedł, nie poszedł do nagrzewnicy. No dlaczego, dlaczego nie chciałem zrobić tak, że płuczę cały układ? Bo nie byłem pewny, czy to na pewno faktycznie nagrzewnica, czy zapowietrzenie. Dlatego teraz to zmostkuję, naleję, naleję tego płynu, naleję wody, wyczyszczę, wyczyszczę, no włączę samochód, niech troszeczkę pochodzi, niech trochę pomiesza ten cały układ, niech wymiesza ten cały syf. Spuścimy płyn z powrotem i może zrobimy jeszcze raz płukankę, albo zrobię płukankę tym samą wodą, po prostu żeby przepłukać. Zamontuję, naleję świeży płyn i powinno być dobrze. A w międzyczasie jak ja to wleję, to ja sobie skoczę tutaj do sklepu, bo zabrakło mi rurki termo. Ojciec mi kupił cztery metry rurki tej termo. No i zabrakło, no bo, no bo zabrakło, bo tych uszkodzeń na tym kablu było tyle, że, że trzeba było to zrobić i, i była po prostu potrzeba. O, tutaj też już jest, nie wiem czy to... O, tutaj też już jest następne pęknięcie. Także tego jeszcze na razie może nie będę robił, ewentualnie może samą taśmą zakleję. Ale myślę, że jak zrobię te mocowanie takie po tym łuku, to ten kabel będzie, nie będzie się po prostu zginał i on nie będzie się tak Prędko, prędko właśnie tutaj yy, nie będzie pękał i, i to wszystko będzie ładnie to sobie leżało i mam nadzieję, że to posłuży te, te, te moje zabezpieczenie. No nie miałem żadnego pomysłu, no ojciec chciał wsadzić to w wąż ogrodowy, ale najpierw i tak trzeba było to zrobić, żeby to wszystko po prostu ten, bo nie wiem, czy go, by go wsadził w wąż ogrodowy, jakby tutaj te, te gumy to wszystko wisiało i by na siłę wpychał. A teraz jest przynajmniej zarobiony i, i jest ok. No kable teraz są drogie, bo można, można by było kupić oczywiście kabel, ale ten kabel jest używany cztery razy, cztery razy do roku. Także, a kable, jeśli chodzi o kable, bo <clears throat> kable nie mają, nie miały spękanych tej spękanej yy, otuliny. Tak jak tu mogę pokazać, żeby nie było, że o, żeby nie było, że kable są po prostu popękane, poniszczone i, i ta robota gówno daje. Kable są dobre. Po prostu guma ze starości już po prostu popękała starości i z tego pewnie, że wisiał, bo kabel sobie wisiał, wisiał i, i o. I zawsze był rzucony na gwóźdź i tak to wygląda. Dobra, ja się biorę za robotę, kończę, bo po co tak długo gadać. I jak zrobię go, to wtedy nagram, czy faktycznie jest efekt, efekt pozytywny, czy jednak negatywny. Wiecie, co to znaczy? Że jest sukces. W końcu to auto zaczęło grzać. No. W końcu kobieta nie będzie mi marudzić, że zimno ma w samochodzie, bo teraz jest ciepło w samochodzie. Układ jeszcze się musi odpowietrzyć, ale jest dobrze. Jest dobrze. O, w końcu grzeje. Trochę tutaj pooblewałem płynem, bo jeszcze wywalało, wywalało powietrze. Bąble powietrza wychodziły i to wszystko z płynem wyjeżdżało tutaj, ale to się przejdzie na myjkę i, i umyję go sobie. Jak tam wygląda? O, tam jest sucho. Węże trzymają, samochód był zagrzany. Termostat otwiera, bo akurat spoglądałem sobie w chłodnicę i był moment, że po prostu yy, momentalnie płyn zszedł z chłodnicy, czyli termostat się yy, otwiera, jest wszystko w porządku, nie będę musiał wymieniać. Aczkolwiek kupiłem już w razie czego termostat, ale przeczytałem na forum, że tam, żeby dojść do termostatu, trzeba tam od kolektora ssącego dojść i jest beznadziejne dojście. A druga sprawa, ktoś tam pisał, że jak już się raz odkręci, to trzeba coś tam gwintować, yy, bo śrubki się potrafią yy, ukręcić czy coś, także już nie kombinowałem, bo ta robota by się przedłużyła następny dzień albo dwa. I rozbierania od cholery, także nie, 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 nie. To już ostateczność, jakbym musiał wymienić, no dobra, bym wymieniał, nie? I teraz tak.
W zbiorniczku wyrównawczym płyn jest. Co też wyczytałem co do Suzuki Swifta, że minus tego, że one mają nagrzewnicę wyżej niż chłodnicę i, i chłodnica musi być tutaj uzupełniona do pełna i w zbiorniczku też musi być, żeby po prostu ten poziom podnieść, żeby w nagrzewni-, do nagrzewnicy dostawał się płyn. No, no tak wyczytałem, no nie znam się za bardzo na tym. Dla mnie najbardziej istotne było to, że, że samochód grzeje i, i to wszystko. A to jakieś tam techniczne sprawy, to reszta mnie nie interesuje, ważne, że auto grzeje. I jest wszystko w porządku. Dobra, ja z tym samochodem już wyjeżdżam i... I co jeszcze? Aha, o, tutaj już, tutaj już mam kabel też częściowo pozawijany. Ojciec mi dokupił rurkę, bo mi oczywiście zabrakło. Musiałem kupić taką, bo tamta była troszeczkę inna, ale to nic. Tu już mam częściowo zrobione. No i co, ja się bawię dalej. Ja się bawię dalej, chyba wjadę swoim samochodem, muszę wymienić, muszę wymienić u siebie e, żarówki postojowe, bo żadna mi nie świeci, a teraz mandaty są wysokie, także e, muszę o to zadbać. Dobra, to na razie, może coś tam jeszcze dogram, a, a może nie, zobaczę, jak mi się będzie chciało. Dobra, to nara.